Dzień dobry. Pogoda chociaż na zewnątrz dzisiaj nie zachęca do ćwiczeń, to jednak zapraszam razem ze mną, byście poćwiczyli. Dziś przygotowałem dla Was dzisiaj 10 ćwiczeń. Każde z tych ćwiczeń będziemy wykonywać przez 15 sekund. Między każdym ćwiczeniem będzie, uwaga, 20 sekund przerwy. W tym czasie postaram się przygotować Was do kolejnego ćwiczenia, żebyśmy mogli wspólnie ćwiczyć. Jeśli jesteście gotowi, to zaczynamy. Zaczynamy rozgrzewkę, bieg w miejscu. Podnoszę kolanka do góry. Ok, klaszczę przed sobą, za sobą. Dalej cały czas biegnę w miejscu. Ok. Teraz staram się wyrzucać nogi na bok. Hop. Prawa, lewa noga. To samo, ale wyrzucam nogi do przodu. I uwaga, to samo, wyrzucam nogi do tyłu. Ok, wykonujemy teraz 10 pajacyków i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Bardzo dobrze. Ok. Jeśli jesteśmy gotowi, to przechodzimy do naszych ćwiczeń. Uwaga, pierwsze ćwiczenie to będzie podpór przodem. Wytrzymujemy 15 sekund. Czekamy na sygnał. I zaczynamy. Pamiętamy o biodrach wysoko w górze. Ok. Przechodzimy do siadu równoważnego. Ramiona w bok. Na mój sygnał podnosimy nóżki do góry. Przygotować się. I zaczynamy.
Ok, kolejne ćwiczenie. Tym razem jesteśmy dalej w siadzie. Nogi ugięte na sygnał, podnosimy biodra wysoko do góry, ok? Przygotować się. Uwaga. I zaczynamy. Ok. Przechodzę teraz do leżenia przodem. Czoło będzie skierowane do podłogi. Staram się ręce i nogi wprowadzić w ruch pionowy. W ten sposób, ok? I zaczynamy. Bardzo dobrze. I uwaga, przechodzę znowu do leżenia tyłem i będzie rowerek. Przygotować się i zaczynamy. Super. Przechodzimy teraz do uniku podpartego. Będziemy wykonywać na przemian stronę przeskoki. Czekamy na sygnał. I uwaga, zaczynamy. Ok. Teraz wstajemy. Wysoko podnosimy kolanka i klaszczemy pod kolanem. Na zmianę. Lewa, prawa noga. Czekamy na sygnał. 15 sekund. I uwaga, zaczynamy.
Dobrze.
Rest.
I znowu przechodzimy do przysiadu podpartego. Teraz będziemy wyrzucać obie nogi do tyłu. Hop. Czekamy na sygnał. Gotowi? Zaczynamy.
Work.
Ok.
Rest.
I uwaga, następnie pajacyki. Czekamy na sygnał. Gotowi? Zaczynamy.
Work.
Bardzo dobrze. I uwaga, ostatnie ćwiczenie. Przechodzimy do przysiadu podpartego i skaczemy w górę z ramionami w górę. Hop. Czekamy na sygnał. Gotowi? Zaczynamy powolutku. I hop. Jak najszybciej.
Rest.
Ok. Jeśli już odpocząłeś, znasz już wszystkie ćwiczenia, spróbuj wykonać je jeszcze raz. Przewiń film do tyłu i spróbujmy jeszcze raz razem. Ode mnie to już dzisiaj wszystko. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!